Czy to naprawdę jest aż takie proste? Zapytałem sam siebie. Opowiem kontekst tej sytuacji. Czytałem właśnie książkę o darach Ducha Świętego i kiedy doszedłem do rozdziału, który mówił o darze tłumaczenia innych języków, autor opisywał biblijne cytaty, które o tym mówią, opisywał historię z Biblii, z życia i zakończył czymś takim. Mówi, tłumaczenie naprawdę jest proste. Jeżeli modlisz się językami, poproś Boga o łaskę tłumaczenia, następnie chwilę się pomódl w językach i potrwaj w ciszy, czekając, czy zrodzą się w tobie słowa z taką wewnętrzną pewnością, że to jest tłumaczenie języków. Wtedy dopiero od kilku tygodni modliłem się nowymi językami, więc to było wszystko dla mnie nowe, świeże, tajemnicze trochę, więc tak zrobiłem. Kiedy skończyłem czytać ten rozdział, pomodliłem się: Boże, spraw, żebym zrozumiał to, co modlę, o co modlę się językami. A może Ty chcesz do mnie powiedzieć, może nie będę tłumaczył modlitwy, ale to będzie proroctwo. Pomodliłem się chwilę w językach i w moim wnętrzu powstały takie słowa i taka charakterystyczna pewność, że te słowa pochodzą od Boga. Brzmiały one tak. Odrzuć postawę nieakceptacji. Ja Ciebie prowadzę. Podekscytowałem się tym. Mówię, wow, Bóg do mnie przemówił, Bóg do mnie przemówił. W ciągu następnych kilku dni podzieliłem się tą informacją z kilkoma moimi znajomymi z grupy charyzmatycznej. To było bardzo niedojrzałe, bo tak bardzo byłem podekscytowany, że Bóg przemówił, że nawet nie zwróciłem na to uwagi, co powiedział. Jednak to słowo, które dał mi wtedy Bóg, trzydzieści jeden lat temu to było, z biegiem lat stawało się dla mnie coraz bardziej ważne. Nawet w takim najtrudniejszym w ogóle okresie mojego życia Bóg je powtórzył. Głęboko wierzę w tą zasadę opisaną w jednym z psalmów, że Bóg raz powiedział, dwa razy słyszałem, czyli jak Bóg do nas coś mówi, a to jest ważne, to też to przyjdzie do nas z innej strony, nie tylko przez bezpośrednie powiedzenie nam przez Boga. To było tak, że to było naprawdę bardzo trudne dwa lata mojego życia i słuchałem nauczania, w czasie którego osoba, która mówiła to nauczanie, opowiadała historię, jak Jezus umywa apostołom nogi i zacytowała słowa Jezusa do Piotra, który powiedział: tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale później będziesz wiedział. Zacytowała te słowa z Biblii i ja wewnętrznie stanąłem zdumiony. Mówię, tak, to Bóg do mnie przemówił. Tego, co On teraz czyni w moim życiu, ja nie rozumiem. Mi się wypada, wydaje, że moje życie rozpada się na kawałki, ale później będę to wiedział. Te później minęło i teraz wiem, że to był Bóg działający w moim życiu, pozwalający, żeby pewne rzeczy, które nie zbudowałem na nim, rozwaliły się w moim życiu i odbudował je we wspaniały, nowy sposób. Ale wtedy rozumiałem jedno: zaufaj, choć nie rozumiesz. Bo o tym naprawdę mówiło to tłumaczenie języków, o tym mówił ten fragment Biblii: zaufaj, choć nie rozumiesz.
Oczywiście nie zawsze, kiedy modlimy się językami, Bóg daje nam łaskę tłumaczenia języków, ale chce, abyśmy na tą łaskę byli otwarci. Ale po kolei. Dar języku, o którym mówiliśmy wcześniej, to zdolność do mówienia w języku, którego się człowiek nie uczył. Czyli jeden z dziewięciu darów ducha wymienionych w pierwszym liście do Koryntian w dwunastym rozdziale. I tam jest też wymieniony dar języków i łaska tłumaczenia tych języków. Użyte tutaj słowo tłumaczenie to jest greckie słowo hermeneia, które może oznaczać zarówno literalny wykład, jak i interpretację tego, co zostało powiedziane. I pokażę obie sytuacje na dwóch przykładach. Tak jak powiedziałem, modlitwa językami to jest zarówno modlitwa, ale też Bóg może tego użyć jako proroctwo, czyli przemówić do nas. A więc dosłowne użycie, tak? Był taki moment w moim życiu, kiedy jeździłem w różne miejsca, jeździliśmy taką grupą i mówiliśmy ludziom o Bogu. I to był jeden z takich wyjazdów. Niestety człowiek, który był muzycznym, który grał na gitarze, śpiewał, zachorował i poprosiliśmy innego człowieka. Ten człowiek był niechętny, bo mówił, wiecie, ja kocham Jezusa. Ja cieszę się, że wy głosicie Ewangelię, ale te dary Ducha Świętego, o których mówicie i których doświadczacie, a szczególnie ten dar języków, nie, no to jest coś, czego ja absolutnie nie mogę zaakceptować. No ale prosiliśmy go bardzo, nie mieliśmy nikogo innego, sytuacja była taka alarmowa, było dwa czy trzy dni do wyjazdu. On powiedział, dobrze, pojadę. Pojechał i było spotkanie, było pierwsze spotkanie, bo przyszły tam jakieś chętne osoby. Mówiliśmy o Bogu, śpiewaliśmy pieśni i w pewnym momencie jedna z osób zaczęła modlić się w obcym języku, a druga z osób zaczęła to tłumaczyć. To słowo było proste, ponieważ to słowo to było, że Bóg nas kocha, że Bóg nie tylko nas kocha, ale chce, żebyśmy tego doświadczali i że każdy, kto przyjdzie do Boga, może doświadczyć Jego miłości. Tak brzmiało to przesłanie w językach, które było tłumaczone. Byliśmy posłuszni temu słowu, więc powiedzieliśmy do ludzi, jeżeli chcecie doświadczyć Bożej miłości, przyjdźcie. I ludzie wychodzili. Myślę, że dziewięćdziesiąt osiem procent ludzi, którzy było na sali, wyszło do modlitwy. Modliliśmy się i każdy, z kim się modliliśmy, czegoś doświadczył. Jedni płakali, inni się śmiali, inni upadali pod mocą ducha, inni doświadczali takiego spokoju, inni doświadczali Bożej obecności. I kiedy skończyło się spotkanie, ten człowiek, który był muzycznym, podszedł do nas, prowadzących, i powiedział: pomódlcie się ze mną o chrzest w Duchu Świętym i dar języków. Byliśmy zdumieni, no ale powiedzieliśmy okej, pomodliliśmy się z nim.
Zupełnie spokojnie, nic takiego zewnętrznego się nie stało, ale te, te wydarzenie trwało trzy dni. Na drugi dzień on przychodzi i mówi, słuchajcie, dziękuję wam za modlitwę, też modlę się językami. Nie wytrzymałem i mówię do niego, słuchaj, powiedz, co sprawiło, że zmieniłeś swoje zdanie? On mówi, znam obie osoby, i tą, która modliła się w językach, i tą, która tłumaczyła. Obie nie znają ani niemieckiego, ani angielskiego, który ja znam perfekt. Osoba, która modliła się językami na przemian, mówiła po niemiecku i po angielsku, a osoba, która tłumaczyła, tłumaczyła to prawie słowo w słowo, tak jak było powiedziane. I to było jako proroctwo, tak? Czyli dar języków jako proroctwo. Była osoba, która nie znała jakiegoś języka i to był język istniejący, właściwie języki istniejące niemiecki, angielski, a druga osoba to tłumaczyła. Inne doświadczenie, kiedy mieszkałem dwa lata w Anglii, mieszkał ze mną taki znajomy też. I ten znajomy yy, mówi, wiesz co, kiedy ja się modlę językami, to jest to tak dziwny język, że ja się w ogóle zastanawiam, czy to są języki. I któregoś razu byliśmy na spotkaniu modlitewnym, modliliśmy się. Była taka wspólnota, w której było, przychodziło setki osób, my nie znaliśmy tych osób, mieszkaliśmy od niedawna w Anglii. I po skończonej modlitwie jeden człowiek podszedł do tego mojego znajomego, przedstawił się, chwilę porozmawiali i mówi, wiesz, w jakim języku modlisz się, kiedy modlisz się językami? On mówi, nie, nie wiem. Mówi, to jest język Persów, ja znam ten język. Wspaniale uwielbiałeś nim Boga. A teraz, kiedy dar języków to jest interpretacja, czyli nie rozumiemy dosłownie słów, ale rozumiemy, kiedy osoba inna modli się w językach, albo my sami modlimy się w językach, co te słowa oznaczają, o co się modlimy, albo co Bóg przez te słowa chce nam powiedzieć. Inne spotkanie modlitewne, jedna z osób modli się w językach, druga z osób, która stała obok niej też, no wszyscy modliliśmy się językami, upraszczając sytuację. I po skończonej modlitwie jeden człowiek podchodzi do drugiego i mówi, słuchaj, kiedy modliłeś się językami, cały czas miałem wrażenie, jakbyś się modlił, Boże, złam moje nieposłuszeństwo. Boże, zmień moje serce, żebym był posłuszny Tobie. On się rozpłakał, mówi tak. Od dłuższego czasu odczuwam, że Bóg chce, żebym czymś zajął się w życiu. Ja bardzo tego nie chcę. I tak naprawdę unikam tego tematu w modlitwie. Tak naprawdę, <laughs> mówi, choć może to zabrzmieć dziwnie, staram się być jeszcze lepszym chrześcijaninem w innych dziedzinach życia, ale nie chcę tego podjąć. Mówi, kiedy modliłem się językami, wyraźnie czułem, że Bóg daje mi zrozumienie tego, o co się modlisz, że Duch Święty w tobie modli się o to, żeby twoje serce było posłuszne Bogu. I ten człowiek, pomodlili się razem i on powiedział, Boże, przepraszam Cię za moje nieposłuszeństwo, chcę być Tobie posłuszny. Inna sytuacja, więc On, ten człowiek zrozumiał modlitwę, tak? Drugiego człowieka. Inna sytuacja. Też grupa modlitewna, modlimy się wszyscy naraz w językach. I jedna z osób, yy, słysząc inną osobę, mówi: wiesz co, kiedy modliłeś się, nie rozumiałem tych słów oczywiście, kiedy modlisz się w językach, ale mówi, miałem takie odczucie, wyraźne odczucie, jakby twoja modlitwa była proroctwem, przez które Bóg mówi: zaopiekujcie się moim synem, ponieważ duch śmierci chce go zabić. On otworzył szeroko oczy, mówi: skąd wiesz? Mówi, co skąd wiem? Od kilku tygodni nie mogę się uwolnić od myśli samobójczych. Zaczęło się to bardzo niewinnie, opowiadał nam całą historię, jak go skrzywdzono, skrzywdzono w znaczeniu powiedziano jakieś niemiłe słowa, on się wkurzył, powiedział, no, a co by było, jakbym umarł, dopiero by mnie docenili. I te słowa gdzieś w nim pracowały, pracowały, pracowały tak długo, że w pewnym momencie on mówi, on nie chciał popełnić samobójstwa, ale ta presja była tak duża, więc pomodlili się, sprzeciwili się temu duchowi śmierci i ten człowiek został wyzwolony. Oczywiście modlitwa w językach to czasami jest modlitwa w języku, który istnieje, czasami to jest modlitwa w języku, który istniał kiedyś, a czasami to jest modlitwa, jak Paweł pisał w trzynastym rozdziale do Koryntian, a to jest rozdział między dwunastym a czternastym, czyli dwunasty i czternasty mówią o charyzmatach, trzynasty o sposobie używania charyzmatów, czyli to jest ten słynny hymn o miłości, kiedy mówi tak: choćby mówi językami ludzi i aniołów. To być może nie jest język, który był, czy jest używany obecnie na ziemi. Natomiast przyjrzymy się temu, jak się ma modlitwa w językach do... Bo o to ludzie często pytają, mówią, no dobrze, ale jak ja się nie modlę językami, czy ja jestem gorszym chrześcijaninem? Nie. Dary nie świadczą o tym, że ktoś jest lepszy czy gorszy. Posłuchajmy, co pisze Paweł w pierwszym liście do Koryntian. Jeśli więc ktoś korzysta z daru języków, niech się modli, aby potrafił to wytłumaczyć. Jeśli modlę się pod wpływem daru języków, duch mój się wprawdzie modli, ale umysł nie odnosi żadnych korzyści. Cóż przeto pozostaje? Będę się modlił duchem, będę się modlił umysłem, będę śpiewał duchem, będę śpiewał umysłem. Bo jeśli będziesz błogosławił w duchu, jakże na twoje błogosławienie ktoś powie amen? Ktoś niewtajemniczony, skoro nie rozumie tego, co ty mówisz. Ty wprawdzie pięknie dzięki czynisz, lecz drugi tym się nie buduje. Paweł tutaj pokazuje pewien rozwój w darach, tak? To jest trochę przykre, kiedy ludzie, którzy dostali dar języków, zatrzymali się na darze języków i już nie ma innych darów, nie ma tłumaczenia, nie ma proroctwa, nie ma uzdrowienia. To przykre. Chociaż zauważyłem, że ci, którzy dużo modlą się językami, to rozwija w nich także pozostałe dary, o których jeszcze będziemy mówić.
I teraz Paweł mówi, że są w nas dwie sfery. Tak naprawdę, kiedy przyjrzymy się dokładnie nauczaniu Biblii w Starym i Nowym Testamencie, kiedyś o tym nagram jeszcze, to my mamy trzy sfery. Duch, dusza i ciało. Tak? Duch to jest ta nieśmiertelna część w nas, dusza to jest rozum, wola i emocje, a ciało, no wiadomo, to ciało. Więc jesteśmy duchem, który ma duszę i mieszka w ciele. A więc kiedy modlimy się językami, nasz duch się modli. Kiedy modlimy się naszymi własnymi słowami w języku, który znamy, nasz umysł się modli. Paweł potrzebuje, pokazuje jednego i drugiego potrzebujemy. Tłumaczymy języki, czyli tłumaczenie czyjejś modlitwy, czy tłumaczenie czegoś proroctwa jest po to, żeby budować innych wierzących, czyli Kościół. I Paweł pokazuje tą równowagę. Po pierwsze, musisz budować siebie, kiedy modlisz się językami, ale potrzebujesz też rozwijać się w darze, na przykład tłumaczenie języków, czy proroctwa, czy jakimkolwiek innym, po to, żeby też budować innych. Jedno i drugie jest nam potrzebne. I przypatrzmy jeszcze, jeszcze na koniec historii, kiedy Bóg po raz pierwszy użył daru tłumaczenia języków. To były Dzieje Apostolskie, drugi rozdział. Kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jerozolimie pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Kiedy więc powstał ów szum i zbiegli się tłumnie i zdumieli, bo każdy słyszał, jak przemawiali w jego własnym języku. Czyż więc ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Mówili pełni zdumienia i podziwu. Jakże więc każdy z nas słyszy swój własny oj- język ojczysty? Partowie, Medowie, Elamici, mieszkańcy Mezopotamii, Judei, Kapadocji, Pontu, Azji, Frygii oraz Pamfilii, Egiptu i tych części Libii, które leżą blisko Cyreny i przybysze z Rzymu. Żydzi oraz prozelici, Kreteńczycy i Arabowie, słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże. I chcę podzielić się taką historią właśnie na zakończenie, którą przeżył Richard Garlock, jeden z misjonarzy, który pracował w Afryce. W pewnym momencie pojmało go plemię ludożerców. I złapano go, wyszedł szaman, zaczął coś mówić, on nie znał absolutnie tego języka. Następnie, kiedy skończył mówić, położył taką, taki kij, pałkę, którą trzymał, co miało oznaczać: teraz ty weź ten kij i teraz ty zacznij przemawiać. No i Garlock modlił się: Boże, co ja mam zrobić? Poślij swojego ducha, przecież ja nie znam tego języka. I nagle zaczął gwałtownie drżeć. Na początku pomyślał, że to ze strachu, ale potem pomyślał, że oprócz tego drżenia przychodzi też takie uspokojenie i taka obecność Ducha Świętego.
I poczuł taki przypływ dziwnej odwagi. Wziął głęboki wdech i zaczął mówić. Z jego ust popłynęły słowa, których nie rozumiał. Kiedy mówił, tubylcy byli zauroczeni, pochylali się aż do przodu, żeby dobrze usłyszeć, co on mówi. Zauważył, że te słowa wywierają na nich wielki wpływ. Mówił po prostu w języku tego plemienia. Nie rozumiał, co mówi. Ufał Duchowi Świętemu. Mówił to około dwudziestu minut. Potem skończył mówić. Nie miał już żadnych słów do powiedzenia. Usiadł. Widział, że szaman i wódz są zdumieni. Długo rozmawiają. W końcu przyszli i puścili go wolno. Został uratowany dzięki darowi, który dał mu Bóg. Więc pomodlę się teraz z tobą, aby Bóg obdarzył cię darem języków. A jeżeli nie masz tego daru, to bądź otwarty na to, że kiedy skończę się modlić, ty się pomódl i bądź otwarty po prostu. Natomiast jeżeli masz ten dar, to bądź otwarty na to, żeby się pomodlić chwilę w językach po mojej modlitwie i żeby zacząć tłumaczyć to, o co się modliłeś. Duchu Święty, Ty dajesz nam wiele darów. Dzisiaj mówiliśmy o darze tłumaczenia języków. To piękny dar, przez który możemy rozumieć choć częściowo to, o co się modlimy, przez który Ty możesz mówić do nas jako do Twoich dzieci. Więc proszę Cię, Duchu Święty, za tych, którzy Ciebie słuchają, abyś wypełnił ich teraz swoim duchem i aby oni zaczęli modlić się nowymi językami. I proszę Cię za tymi, którzy już mają dar języków, aby teraz zaczęli modlić się językami, a później, żeby mieli odwagę stanąć przed Tobą i słuchać Twojego tłumaczenia, słuchać zrozumienia tego daru, którym Ty ich obdarowałeś. Duchu Święty, Ty przyjdź i działaj w naszym życiu tak, jak chcesz, bo to zawsze będzie dla nas najlepsze. Amen.